Bezmyślność zabija biznes. Jak sobie z tym radzisz?
Znajduję czas na to, żeby myśleć.
I jak?
Zazwyczaj jak zawożę rano dzieci do szkoły, później ze szkoły do pracy mam jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut w samochodzie. To jest,
I jak ten czas wykorzystujesz?
wybieram sobie jeden temat, na przykład projekt, nad którym chcę pomyśleć. Ustawiam sobie budzik w telefonie na pięć minut, żeby nie zastanawiać się nad pilnowaniem czasu i wykorzystuję ten czas, żeby skupić się na zadawaniu sobie prostych pytań. Co mi może pomóc, albo kto mi może pomóc, żeby projekt zrealizować szybciej, taniej i lepiej.
I każdego dnia przez pięć minut myślisz nad tym samym tematem.
Dokładnie. Przez cały tydzień skoncentruję się na jednym temacie. Pod koniec tygodnia daje to bardzo dobry rezultat.
Mhm. I w ciągu tygodnia masz więcej niż jeden temat.
Mam więcej niż jeden temat, natomiast bardzo ważne jest po skończeniu tego jednego tematu, żeby zapisać sobie gdzieś te wnioski. Po dojechaniu do biura siadam, spisuję wnioski i zaczynam wdrażać je w życie.
Czyli po każdej sesji pięciominutowej zapisujesz wnioski z jednego, dwóch, trzech, czterech czy pięciu tematów.
Dokładnie.
Świetnie, dziękuję.
Dzięki.